Pierdolony stan wyjątkowy dla miliarda ludzi. Są naprawdę wkurwieni po tym, jak zabito Chincie.
Co to za gość?
Kandydat na prezydenta. Reformator. Był za transparentnością, sprawiedliwością i wolnością słowa. Ich lider, admirał Chang, sugeruje, że to my zabiliśmy tego Chie. Jeśli narobicie hałasu, staniemy się celem dla nagromadzonego gniewu, całej nienawiści. Głównym celem będzie wojna. Waszym zadaniem jest wydostanie VIP-ów całych i zdrowych z GU Towers. Pełny nadzór nad ewakuacją będzie sprawował agent CIA Laszlo Kovic. Nie możecie używać broni, chyba że w ostateczności. Recker. Sierżant Dan powiedział, że gdyby coś mu się stało, ty powinieneś dowodzić oddziałem. Jego śmierć to dla armii wielka tragedia. Podejmuję tę decyzję tylko ze względu na niego. Obym nie żałował. Sprawdźcie się dobrze. Żadnych błędów, chłopaki.
Ach, te emocje na twarzy! Cześć, witajcie w Szanghaju. Tak się nazywa ten fragment gry. A ja jestem vuhaj.
Oby z wozem nic się nie stało.
<laughs>
Spoko, braciszku. Nic nam nie będzie.
O, yeah, my bro.
Gadałeś z żoną Dana?
Nie, jeszcze do niej nie dzwoniłem. Co niby mam jej powiedzieć? Przecież nie umarł, spokojnie. Kłamać nie zamierzam.
A, Irish!
Uważaj. Co za rasizm. Murzyn, który chciał zabić Chińczyków. <laughs> Haha.
Kurna, źle to wygląda. Gliny w nerwach. Przebijamy się do celu i zgarniamy co trzeba, tak?
Mamy nie zamoczyć się w deszczu, co nie, Recker?
Jakieś dziwne te Chiny.
Teraz najchętniej wypiłbym trochę kawy.
Hej, piechota zmotoryzowana w zasięgu.
Wolna droga.
Widzę. Skurwiele coś mi się bardzo przyglądają.
Wtop się w tło.
Wtopić się! Niby jak, kurwa? Mam się na Chińczyka przerobić?
Ktoś widzi, gdzie jest nasz budynek?
Na razie to spróbujcie mnie jakoś stąd wyprowadzić.
Haha.
Okej, w lewo, tu w lewo.
Dobra, dajemy.
Chyba już dobrze.
Tutaj będzie buba?
Dobra, widzę już ten budynek. Które to ma być piętro? O ilu VIP-ach wspominał Garrison? Dwóch plus Kowik?
Aha. I wpuścili nas tutaj.
Kurde, hej! Luz, luz, spokojnie!
Ciekawe. No spokojnie.
Teraz w lewo, budynek jest po lewej.
Nic się nie stało. <laughs> Jakie to głupie.
Musimy zostawić wana. Dajemy z buta.
Śmieszny drift, taki powolny.
Dobra, chodź, Recker.
Bo to na jakiś skręt to nie wyglądało. Ja bym go zabił. Mogę? A. O, ej, szczur był. Wow. Ej, tu szczur wbiegł. Ale to coś niesamowitego.
Zamknięte. Bak?
Wow.
Zobaczmy, co mamy.
W ogóle widziałem, jak tu się można zgliczować w ogóle czymś. Co ty robisz w ogóle? To Murzyn powinien to robić, nie ty. Jaka ta gra jest rasistowska, ja nie mogę. Dobra.
Panowie, zapraszam.
Ciekawe, czy mnie przepchnie.
To co, jak to zrobimy?
<gasps> Przeszedł przeze mnie Murzyn.
Ale z VIP-ami to już inna sprawa.
O ja, czuję się zgwałcony. <laughs> Dobra, idziemy. Co, do góry?
Na górę.
Dobra.
Stamtąd będziemy mogli zobaczyć, jak to...
Fajnie, że ja jestem dowódcą, a oni mi rozkazują. Ciekawe, co tu jest.
To śmigło nie wróży dobrze.
Nie ogarniam. Dobra. Tam chyba się miasto odbijało. O. I co teraz?
Kurwa, co to ma być? O chińskich specjalcach nikt nam nie wspomina. Musimy się tam dostać.
O, można tu. Jak? Halo? Ale oni wolno prowadzą tą...
W drugą stronę.
O, przypadkiem tu się znalazła drabina. Fajna woda spływa po budynku. Serio, jakby przeciekały rury. Ciekawe. Co teraz?
Skoro to im umknęło, to w sumie wszystko mogło. Trzeba powiadomić Walkirię.
Ta. I ten gościu nic nie widzi, nie? Dzień dobry? Dzień dobry? <laughs> Dzień dobry? No dobra.
Wokół punktu docelowego. Chwila.
Nawet mnie nie wywalił stąd. Przecież to jest miejsce zamknięte.
Przyjąłem. Kontynuujcie misję i wydostańcie ich stamtąd.
Mam...
Zrozumiano.
Ta, po co nas... Władowali nas tu, a teraz mamy uciekać. Coś się schrzani zaraz. Ej, ale to ładne jest. Wygląda deszcz jak ten, co pada w tym, w Need for Speed Rivals na filmikach. Gdzie nie pada deszcz, a samochody zawsze są mokre. <laughs> Odszukaj VIP-ów, dobra.
Jest i winda.
A, ja muszę. No super, że...
No, Recker?
Jak ja nie lubię tego czarnego. On ciągle mi rozkazuje.
Brać sprzęt.
A przecież to ja jestem szefem. UMP, dobra. Cele, tak.
Co to kurwa jest, korkowce?
Rozumiem, gdyby on był dowódcą, nie?
Jazda do hotelu.
Nie widzę go. VIPy są na ostatnim piętrze. Wybiorę Skybar. To by pasowało.
Wiem, jak się przełącza tryb ognia.
Skybar zawsze jest na dachu.
No przecież Sky.
Serio, zadzwoń do żony Dana.
Tak, wiem. Tylko...
Kurwa, zamknij drzwi! Krycie, krycie! Uwaga! Nie to piętro, nie to piętro!
Widzieliście tego latającego Chińczyka? Oni opanowali jakąś dziwną technologię, żyroskopową pewnie.
Ta droga jest spalona.
Ja pierdzielę.
Są jakieś inne?
Nie. Musimy uważać i przeżyć.
No i już po ptokach.
Chodźmy po tych pieprzonych VIP-ów.
O, broń. Dzień dobry. UMP tylko mogę wziąć? Nie. O, ale mogę brać Rexa, więc będę go brać.
Patrzcie. Na co oni się
Co się patrzysz? To ja tu rządzę, nie ty. Co? Ja jestem tu szefem. A nie, ty rozkazujesz ciągle.
Kontakt, schody!
Co robimy, ziomy? Bla, bla, bla. N? Nie.
Już, już, już!
Gdzie on był? O. Dobranoc. No kurde. Gro. Dobra. La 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 la.
Uwaga na balkon!
Ja się tu schowam.
Rozpraszają się! Porwałeś go rękę!
A, o nie, o nie, o nie. Dobra. Au. Dobra. Dobra. Tam jeszcze. Biegnę, biegnę. Kryj się, kryj się. Ej, nie mogę go z noża. No. Z noża go nie mogłem. Chowam się tu, bo gra mnie troluje. Dobra, ja się chowam, ja nie chcę moknąć. No. A.
Łoja, łoja, łoja. Dobra, macie ziemniaka. Aż tak daleko poleciał? O, ostatnim nabojem. Znaczy dwoma ostatnimi. O, ej! Co to? Strzelba! Cześć, co wy to robicie? Jaka latara w ogóle. Można było oświetlić nią całe miasto. No niemożliwe. Dobra. Strzał za strzał. To było uczciwe, nie? Co on ucieka? O Jezu, jak mu się głowa rozpryskała. Dobranoc. Jeszcze dwa naboje, więc to co? Nie wiem. A skąd ja mam wiedzieć?
Idziemy po VIP.
Po VIP-ów. Co to jest? Schowek z gadżetami, ja chcę Claymore. Dzięki. No nie, dawaj tu.
Klatka bezpieczeństwa.
Do roboty, Pak.
Już, chwila, moment.
No nie, no weźcie. Pancerna. Wyłącz latarkę. Nie chcę wyłączać.
Rzeszny. Niedobrze.
Chyba mnie nie widzieli.
Leci na dach! Rek, przygotuj się, pilnuj okien!
Pilnuję.
Rek, wziąłeś parę tych min?
Wziąłem. Po co ci? Co, tu mam je wystawić? Ten helikopter jakiś dziwny był. To chyba nasz. Nie! Nie! <laughs> Sorry. Byłem ciekawy, czy on stanie na kanapę, ale chyba jednak nie. Weźmy to.
Do roboty, Pak.
Dobre. To już więcej tutaj nie wchodzę. O, o.
Rzeszny.
Pancerny samolot.
Leci na dach! Rek, przygotuj się, pilnuj okien!
No pilnuję, pilnuję.
Rek, wziąłeś parę tych min?
Wziąłem.
Gdzie on jest, ten helikopter? A, u góry jednak. Dobrze powiedziałeś. Skąd ty to wiedziałeś, że leci na górę? Hmm? Skąd wiedziałeś? Powiedz mi. Na pozycję! Umiesz mówić bez otwarcia ust.
Żołnierze, balkon!
Brzuchomówca! Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmieniam broń. Kartofelek tam. Dobra, dostał ktoś. O Jezu. Połóż się. Flashbanga dostałem. O, hej. To jest dobre. Muszę to sprawdzić. Jest Levolution. Tylko jeden gościu tam jest. No dajcie spokój. Nie, jest już więcej. Potrzebuję innej broni w sumie. W sumie tak. Wziąłbym inną. Bo nią nie da rady tak za bardzo postrzelać. O nie. Nie gadajcie, że same strzelby. Same strzelby są. Aha, bo ja strzelby wybierałem, sorry. A, bo to jest suwak. Ej, nie zauważyłem go wcześniej. Karabiny szturmowe. Jest taka, jest Scar. Karabin wyborowa. Jest <gasps> M-kod. Ostatnio strzelałem M-kodem w tym. W multi. Bo stwierdziłem, że sobie pogram snajperem, bo nie grałem dawno. W sumie w Battlefieldzie 3 w ogóle nie grałem, można by tak uznać. Za to we wcześniejszych batkach dużo grałem. I stwierdziłem, że trzeba... No patrzcie. No. Że trzeba się nauczyć. I tak mi dobrze szło. Pierwszy raz chyba mi grało, a grałem kilka razy. No patrz. Nie, to nie jest. Chciałem się popisać tak w locie. O, potrafię w locie.
Zabijcie, dupa.
Chodźcie, chłopaki, gotowe!
Idę. Moja druga broń. Jest Rex. Mój ulubiony pistolet. W batku.
Bułkę z masłem.
Dobra, dobra. Aaaa! Bułka z masłem, nie potrafisz mnie przepuścić. Schudłbyś. Przykro mi. <laughs> Człowiek z drewna.
Żyjesz, Rek?
No, ale szyba poszła. Dobra, wymienię. A może by nie było 6, no bo i powinno być, tak. A pójdę sobie na dół. <gasps> Koniec! Oszukali nas ten budynek taki duży. Nieprawda, oszukali nas. Dobra, tu nic nie ma. Możecie iść. Będę gasił światło jak w Splinterze. Pancerna kamera.
To nasze piętro.
Jednak
Czysto.
zamknęli drzwi, czy mi się zdawało? O Jezu, coś tu wybuchło. Ktoś odkręcił kurek z gazem i chciał zapalić. Palenie szkodzi zdrowiu.
Boże. Nasze pipy? 38. No nie. To nasz numer.
O, lampka. Ej, czekaj, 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 czekaj. Czekaj! Ja muszę zgasić światło! <laughs> Co za mózg.
Co tak późno?
Po drodze wpadliśmy na grupę żołnierzy przeczesujących budynek.
O, cześć.
Dlatego zmieniłem pokój.
Jak jesteś mobilny, to na co ci nasza pomoc?
Przejść przez korytarz łatwiej niż przez ulicę. Właśnie!
O. R. Nowa broń? Jest! No idziesz, ziomek! Ja nie mogę.
Chodź, Recker.
Decker.
Gdzie jest pan?
Siema.
Pan? Ulica odpada, tam jest pełno chińskiego wojska.
Co się tak patrzysz?
No to po prostu zajebiście.
Boję się.
Kim są te wipy?
To bardzo ważni ludzie. Ważna kobieta i jej ważny mąż.
Dobra.
I mamy ich stąd wydostać.
<laughs> Ważna kobieta i ważny mąż.
Tyle wam wystarczy.
Mm.
A to jest mój mąż. Dzięki za pomoc.
Proszę pana, za chwilę, przepraszam. Zna pan nasz język? Jest pan ranny? Może pan iść?
<laughs> Debil.
Mój mąż jest ranny. Musi odpoczywać.
Odmawiam, żadnego Dawno widziałem śmigła, musimy pryskać.
Zamiast jej spytać. No nie.
Pójdziemy w górę.
Nie.
Co?
Umiem latać. Pożyczymy helikopter.
Umiesz latać, Batman z ciebie?
Będę Chyba że macie inne pomysły, sierżancie.
Okej.
No nie, kraść nie będziemy.
Skończyliście? Potrzebny jest lekarz i to szybko.
Tyle przemocy. Czym to się skończy, sierżancie? Nie tak to sobie.
Dziękuję, sierżancie. Jestem wam wdzięczna za pomoc.
Bakes.
Jazda. Już. Ruchy. Ruchy! Gotowy.
Raz, raz!
Idź lepiej. Z mokrą kurtką.
Chodźmy.
Nigdzie nie był na dworze, ale... A, ty. Dobra, myślałem, że to tamten. Od tyłu się wszyscy tak samo świecicie.
Dzięki, Chińczyk, za ten. Za broń. Karabin to jest. O, mogę już tu iść? Nie mogę sobie darować. Dobra, idziemy. Aha, ja pierwszy, no dobra.
Pójdziecie przodem. Ja zabezpieczę tyły.
Dobra.
Przepraszam, proszę tu zaczekać.
Dobra, na górę.
Przepraszam, proszę tu zaczekać?
Recker, zabezpieczcie śmigłowiec.
Co? Czemu on?
Helikopterem z dachu?
Gdzie on jest?
Poszło przecież Wynosimy się tą samą drogą.
Tam było do góry wejście? Nie zauważyłem. Ale ja jestem ogarnięty dzisiaj. Lecim, lecim. Otwórz drzwi. Dzień dobry. Tutaj ja. Tutaj ja, Recker. O.
Ostrożnie, Rek.
Ej, ej, to jest fajne. Lubię takie feature'y. Takie dodatki w grze. A można ten tutaj? Oj, dobra. Przepraszam. Komuś popsułem chyba grę. To się śmiesznie świeci. To jest lampa. Czy ja chciałbym wybrać coś? O, mam moda i ten karabin. No dobra, niechaj i tak będzie. Jestem na to... Ten. O. Dzień dobry. Nawet się nie odwrócił. Ale tyle hałasu robiłem. Tururururu. Dobra. Nie zobaczą żołnierza, nie? Ja tak myślę. Patrzcie. Jestem niewidzialny. Ej, jestem niewidzialny. Trzeba tylko iść kucakiem. Kucakiem. Na kuckach. Dobrze mówię? Tak. Dobra, tu nie. Przejdziemy sobie tu. Spokojnie. Tam coś z tyłu mnie widziało. Dobra, ja proponuję tak. Ja pierwszego z noża zabiję, a drugiego nie. No. Patrz, jak uciekł. Wystraszył się. Ojeju, ojeju, ojeju. Strzelają, kolegę mi chcą zabić. O!
Nie mogę namierzyć tych zasrańców!
Lol.
Dobra.
Recker, zabij!
Dobra, zabijam przecież. Ja ich nie zabijam, ja ich unieszkodliwiam. Co ten tak biegał? Jak kot z pęcherzem. Ja sobie pobiegnę z tej strony. Du, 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 du. Dobranoc. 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 Ojeju! Napalmem dostałem chyba. Zabicie drużynowe. Aj. A, tam jest mój, dobra.
Helikopter bezpieczny? Idź sprawdzić, Recker!
Dobra. No, mogę? Dziękuję. Już sprawdzam, mam na... No, gadają, gadają. Kawa.
Tempo, tempo! Wsiadać, wsiadać, wsiadać!
快跑！快上来！
Żyjemy, zmywamy się!
No i wuj.
Nie ma gdzie się schować! Nie, nie rób tego, kobiet!
Gdzie są? Nie widzę ich. Tam. Nie mogę go zabić. Au, au, au. Macie drugiego. Tam był ktoś, nie? O. No kurde. Au. Tam. Ale tam jest mój. Nie. Mm. No ej, on jest jakiś nieśmiertelnym? No patrzcie.
Załatwiłeś go, Daniel! Zmiana pozycji gazem!
A, la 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 la. O kurde. Nie widzę. A, już tam się pojawili, tak. Już czekaj, dobra. Dobra, jestem bezpieczny. Tam widzę. Wow, dobra.
Ładny strzał, Recker!
Dziękuję, dziękuję. Gdzie jeszcze? Tam coś strzelałeś, tak? Co ty tam widzisz? Nie widzę nikogo. A. Coś jeszcze? Ej, zostaliśmy sami? No to blada dupa. Zmieńmy teraz tak. Na karabin. Trzeba po nich wyjść. Mamy iść tam.
Tu Fort Delta. VIPy w drodze na pokładzie śmigłowca. Jeden z nich potrzebuje pomocy lekarskiej. Nadal jesteśmy.